Wojna! Tu, tu, tu. Jak to fajnie wygląda. Cześć, witajcie, z strony Frox i w dzisiejszym filmiku pokażę wam walkę pomiędzy zombimi a żelaznymi golemami. Zobaczymy, kto wygra. Obstawiam, że wygrają żelazne golemy, a to dlatego, że po prostu są większe. Więc na początku sobie zespełniłem jednego zombiego i jednego żelaznego golema. Potem zrobimy dalej, zespełnimy sobie na przykład pięć zombie i zobaczymy, czy te pięć zombie pokona tego golema, który będzie tutaj sobie stał. A jeżeli pokona, to postawimy jeszcze więcej. Więc jeżeli wam się film spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeżeli jesteś nowy. A jeżeli jesteś już subskrybentem, to możesz sobie kliknąć dzwoneczek i tam zaznaczyć sobie, żebyście powiadomienia dostawali, że wrzuciłem film. Ok, więc nie, nie będziemy przedłużać. Sobie tutaj już zmienimy perspektywę. Tu, tu. O, dobra. Więc jak widzicie, mam tutaj na E Q spawn zombie i oczywiście żelazny, żelazne bloki i pumpkin. Nie wiem, jak to po polsku powiedzieć. Więc pierw zrobimy sobie tutaj zombie. Postawimy sobie dwa od razu, może lepiej, lepiej będzie. Ok, i sobie tutaj od razu spełnimy naszego, e, naszego golema. W ogóle chciałem wam powiedzieć, że można te iron golemy budować na przykład tak, albo tak, taka ciekawostka taka, no. Nie wiem, czy widzieliście, ja ostatnio tego nie wiedziałem. No więc sobie spełnimy tutaj. Jak widzicie, mamy dwóch zombie, jednego iron golema. Jak widzicie, nie mogę tutaj przejść, a to dlatego, że zrobiłem sobie tutaj taką, taki, taki fajny mechanizm, więc klikamy sobie tu. Uwaga, wojna. Zobaczymy, kto wygra. Oczywiście wygra pewnie żelazny golem, ale zobaczymy, ile zombie potrzebu, ile zombie potrzeba, żeby... Co ten zombie? Żeby zabić golden, nie golden, tylko ironowego, tego golema. Więc jak widzicie, dobrze sobie radzi, ale czy poradzi sobie na przykład już z pięcioma zombiami? Zombiami? Tak można mówić? Nie wiem. Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ło, ten jest uzbrojony, więc jeszcze trudniej. Ale zobaczymy, czy, nas, czy nasz żelazny golem da radę. Więc jak widzicie, dzieje się wojna. Co to będzie, jak zespałnię tutaj z dwadzieścia zombie i z pięć takich iron golemów? To to będzie wojna. Jak widzimy, nasz zawodnik daje sobie dobrą, dobrze radę. Jesteś dobry, dałbym ci kwiatka, ale nie mam kwiatka w ogóle. Można, można wyrzucać mu kwiatka, tak? Czekajcie, wyrzucę mu kwiatka. Masz kwiatka. Podniesiesz go? Aha. Obraził się na mnie. Ty głupku. Dobra. Więc spełnimy jeszcze więcej ym, zombie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jak temu da radę, to ja nie wiem, to jest mistrz. Ale chyba nie da rady, zobaczcie, jak go otaczają.
Dawaj, wierzę w ciebie, dasz radę. Pokonasz ich wszystkich. Kurde, mogłem sobie tutaj, tutaj dać takie... Patrzcie, pokonali go. Dobra robota, zombie, ale czy pokonacie aż trzy żelazne golemy? Zobaczymy. Więc sobie postawmy tutaj. O tak. Lepiej, lepiej chyba stawić tak, tak wygodniej mi jest. Okej. Tworzymy sobie takie trzy. I zobaczymy, czy będą tak kozaczyć. Okej. Tu kolejny powstaje, tu. Tu. Mamy, mamy trzech, trzech, trzech Iron Golemów. Postawimy sobie więcej zombie, żeby było jeszcze lepiej. I zobaczymy, kto wygra. Postawimy sobie jeszcze więcej zombie. Jak wygrają Iron Golemy, to zrobimy tutaj, yy, postawimy sobie dziesięć Iron Golemów versus pięćdziesiąt zombie. To będzie dobre. Więc zaczynamy zabawę. Klikamy sobie dźwignię. Ale jestem takim trochę masochistą. Chociaż nie wiem, czy tak można powiedzieć. Nie, nie można tak powiedzieć, bo to jakbym osobie. Nieważne. Po prostu jestem taką osobą, która, jak widzicie tutaj, organizuje walki nielegalne. Patrzcie. Nie no, to dla nich to za mały... Za mały ten... Za, za mały poziom trudności. No zobaczcie, jak, jak sobie radzą. Dobra, dobra. Czy takie kozaki jesteście? Dobra. A teraz dacie radę? Daj, dajmy jeszcze więcej, żeby sobie powalczyli. Jezus, jak to fajnie wygląda. Ale patrzcie, jak otoczyli go. Jeden Iron Golem ma przesrane. Patrzcie, zabili jednego. O matko. Dobra. Niech te zombie zabiją do końca Iron Golemy i zrobimy sobie armię Iron Golemów. I wtedy to w ogóle będzie masakra. Czekaj, czy ich pokona? Nie pokona już. Ale <laughs> jak one do góry lecą, to fajnie wygląda. O nie, o nie, dzień, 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 nie mogło być dzień. Jest pierwszy raz, pierwszy, pierwszy raz, kiedy chcę, żeby była noc. Bo oczywiście jakby był dzień, to one by się paliły, nie? Dobra, więc jak widzicie, pokonali, pokonały zombie. W ogóle z Iron Golemów lecą Irony, nie wiedziałem o tym. Będę musiał zapamiętać. Dobra, czekajcie. Ja sobie tutaj to zablokuję. I zespełnimy sobie... Czekajcie, ile to jest, ile to jest zombie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tego liczyłem? Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia. Ale spełnimy jeszcze troszkę, nie będę tego liczył, bo to nie ma sensu.
Ok, tu, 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 tu. Pamiętajcie, możecie wbić na moją grupę Orki Froxia, bo zmieniłem nazwę z strasznych orki, strasznych orków Froxia na Orki Froxia. Pamiętajcie, wejdźcie na grupę, możecie tam się przywitać. Będę starał się z wami kontaktować, czy kontaktować, tylko z wami się tak jakby komunikować. Dobra, tyle zombie wystarczy. I postawmy sobie teraz Iron, Iron Golemy. Nie wiem, postawmy ich może z sześć. No coś takiego, więc tutaj sobie postawmy. Tu, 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 tu. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A teraz siódmego postawmy, jolo takie. Dobra, więc sobie już tu zamie- zamie- zamienimy w nie, żeby już były żelaznymi golemami. Odejdź. Odejdź! No kurde, grubasie, odejdź. No, dobra. Tu, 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 odejdź. Tu. W ogóle jeżeli chcecie, jeżeli chcecie więcej takich filmików, gdzie Iron Golemy walczą z kimś, albo w ogóle inne moby, na przykład Iron Golemy V S. O matko, co to będzie się działo? Wiecie co? Zespełnię ich jeszcze więcej. Więc jeżeli chcecie takich więcej filmików, to mogę je robić, bo bardzo fajnie się, bardzo fajnie się tu gra. Można sobie zobaczyć, jak moby walczą ze sobą. Nie wiem, jakie też moby walczą ze sobą, więc możecie napisać w komentarzu, jakie moby ze sobą będą walczyć. Wiem, że zombie atakuje na przykład villagerów, ale no wiecie, villagery nie obronią się, więc nie ma sensu, żeby, żeby tak zrobić, nie? Dobra. Tyle wystarczy chyba nam. No, tak mi się wydaje, więc uwaga, respimy sobie tu. O, o. W ogóle jestem zadowolony z tego, że nagrywam filmiki na zapas, więc nie, nie zdarzy się tak, że nie będę na przykład miał czasu, żeby nagrać jakiś odcinek, bo będziesz miał je na zapas po prostu nagrane. Więc filmik wrzucam w niedzielę, więc jest niedziela. Wczoraj był parkour, mam nadzieję, że wam się spodobał. Okej, więc tyle, tyle, tyle Iron Golemów nam starczy. Albo wy czekajcie, jeszcze postawimy dwa i lecimy z koksem. O, tu, tu, troszkę. Te one już się klepią tutaj. Dobra, wypuszczamy. Wojna! Tu, tu, tu. Jak to fajnie wygląda. Zobaczymy, kto wygra. Obstawiajcie. Piszcie w komentarzu, czy wygrają zombie, czy żelazne golemy. Ale wydaje mi się, że... No właśnie. Za mało zombie dałem. Muszę dać jeszcze więcej. A, golden, golden, golden. Czemu mówię golden? Iron golemy nie macie tak łatwo. Musicie tutaj powalczyć troszkę.
Dobra. Zobaczymy. Ale patrzcie, ile fal potrafią przetrwać takie Iron, iron Golemy. Bo one oczywiście służą do bronienia villagerów, więc muszą być dobre. Czekajcie, co tu się dzieje? Halo. Za mało tych zombie im daje, żeby... Oni muszą pokonać zombie. Znaczy, Iron Golemy. Jezu, ale mi słuchał gale, tak się nagadałem. Dobra. Jak widzimy, trochę Iron Golemów ucierpiało. Jeszcze tutaj troszeczkę postawmy. I zobaczymy, jak sobie dadzą radę. Ale jak widzicie, jak macie swój domek czy coś, to sobie postawcie Iron Golemy, bo widzicie, jak oni dobrze walczą. Jak bronią, nie tylko od zombie, bo potrafią zabić creepera i inne moby. Dobra, jeszcze tutaj. Tu, tu, tu. A ostatnia fala i będziemy kończyć odcinek, bo za długi też nie może być. Pamiętajcie, napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich filmików. Oczywiście, jeżeli napiszecie jakiś fajny komentarz, to postawię pod nim serduszko, więc, więc myślę, że warto komentować moje filmy. I oczywiście jutro będzie odcinek z Minecraft Ferajny. Mam nadzieję, że czekacie, bo ja w sumie też nie mogę się doczekać. O nie, deszcz. Super, jak wszystko to wszystko. Ale powiem wam, że na tych shaderach bardzo fajnie wyglądają krople deszczu. No to powiem wam, że dużo, dużo potrzebowaliby zombie, żeby wygrać. Czekajcie, postawmy sobie jeszcze tutaj ostatnią falę i będziemy naprawdę kończyć, bo, bo, bo tak. <laughs> Więc dobra, tyle, tyle zombie wystarczy. Ostatnia wojna. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Dalej nie mogę się nadziwić, jak to fajnie wygląda. Niczym wojna w Minecraft. Dobra, chyba już nie dadzą rady. Patrzcie, jak oni powie. O, patrzcie! Czterech zostało. Więc postawiliśmy sobie dziesięć Iron Golemów, tak na oko. V S, no powiem wam, że chyba ze sto tych, albo i więcej zespełniliśmy zombie. Więc dali radę. Tutaj, jak widzicie, jest mnóstwo żarcia od zombie, które nie polecam jeść. Więc myślę, że to było na tyle. Pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, kliknijcie dzwoneczek, jeżeli mnie nie, jeżeli mnie subskrybujecie, a chcecie nie pomijać moich wszystkich filmów, więc polecam. Więc dzień się zrobił. Pamiętajcie, wbijajcie na moją grupę Orki Froxia, na mojego fanpage'a. Oczywiście, kto nie subskrybuje, niech zasubskrybuje. To było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, cześć! Pomacham wam oczywiście jak zwykle.